Słowo Boże poznaje się tak, jak się odkrywa ziemię, warstwa po warstwie. Mamy więc czytać całą Biblię przez całe życie.
Zatytułowałem to nasze spotkanie Jak sam tekst pomaga nam zrozumieć Biblię. Macie Państwo też kartki. Powinienem poprosić, żeby Państwo przynieśli kredki ze sobą dzisiaj. No ale nie mamy tych kredek. Wobec tego mamy kartkę, która e, zawiera chociażby pewne struktury popodkreślane, napisane kursywą. No i zobaczymy właśnie także na tym przykładzie, jak tekst sam otwiera nam, odsłania nam treści, które są w nim i odsłania także zamysł tego, który go napisał, ten tekst. Otóż wielu ludzi zaczyna czytanie Biblii od tego, że zastanawiają się, no tak, a jak nie rozumiem, to może kupię parę książek, które mi pomogą, kupują słowniki, komentarze. Pamiętam też moją taką przygodę z czytaniem Pisma Świętego, bo gdzieś w szóstej klasie udało się kupić wreszcie Nowy Testament. No i miałem takie marzenie przeczytać. Rzeczywiście przeczytałem jedną Ewangelię, drugą, przy trzeciej mi się zaczęło nudzić. Potem Ewangelię Świętego Jana, Dzieje Apostolskie z dużym zainteresowaniem przeczytałem i zatrzymałem się na liście do Rzymian. Nie wiadomo, o co chodzi. Ale zauważyłem, że oczywiście są w takim wydaniu Pisma Świętego no, przypisy. Ale mnie zaintrygowało to, że przypisy są nie do wszystkich wersetów. Mówię, kurczę, tak bym sobie chciał kupić Pismo Święte, żeby każde zdanie było wyjaśnione. Ale jak wiemy, nasze Biblie, które mamy, no to właściwie mają rzeczywiście przypisy do tych trudniejszych, tych, powiedzmy sobie, sprawiających trudność wersetów. Otóż zacznę od tego, że kiedyś opowiadał mi misjonarz o wydarzeniu, które go spotkało w Afryce, które bardzo otwarło mu oczy na czytanie, podejście do Pisma Świętego. Trafił do takiego plemienia liczącego kilka tysięcy osób. Wszyscy byli niepiśmienni, praktycznie tam jakiś obcy był katechista z innego plemienia i ci ludzie żyli w tak zwanej kulturze oralnej. Czyli wszystko, co się mówi, można zapamiętać, ale nie zapisać. Nie było alfabetu, nie było słownika, nie było gramatyki do tego języka. I on się przygotowywał do kazania pierwszego. Napisał po francusku, ten katechista mu pomagał to tłumaczyć, tak skreślał, zmieniał to, to wszystko, co on to sobie jakoś tak zapisał, transkrypcję. No i zaczął to kazanie czytać. I mówi jedno zdanie, dochodzi do połowy i nagle nieoczekiwanie słuchacze dopowiadają mu to zdanie.
Mówi drugie zdanie, słyszy, że znowu coś dopowiadają, ale właśnie to, co napisane ma. Podejrzewał najpierw, że ten katechista przygotował ludzi do tego, żeby no właśnie tak dopowiadali, wyuczając się na pamięć właśnie tej drugiej części albo trzeciej części jakiegoś jednego zdania. Okazało się, że ten katechista ułożył w taki sposób, jak ci ludzie mówią. Czyli mówią w sposób według pewnych schematów, byśmy powiedzieli retorycznych, pewnej, pewnej struktury wypowiedzi, która jest przewidywalna. Mówili, możemy powiedzieć, paralelizmami, czyli jedno zdanie, a potem druga część zdania albo też drugie zdanie powtarzało to, co pierwsze zawierało. Albo też po pierwszej części ci, którzy się zgromadzili, tam spontanicznie odpowiadali coś, co było przeciwnego. Ale to tworzyło pewną całość. Rozumiemy, chodzi o to, że jest coś przewidywalne, że jest struktura myślenia, że struktura wypowiedzi. Odkrył właśnie to, co się nazywa kulturą oralną, czyli te przedpiśmienne. Wiemy, że potężne poematy greckie były zapamiętywane przez kilka wieków, zanim zostały spisane. Dlatego, że były dobrze skomponowane, łatwo zapadały w pamięć, także dzięki temu, że jest pewien rytm, ale przede wszystkim, że jest pewna taka struktura tej wypowiedzi. I dotykamy tutaj retoryki. Wiemy, że retoryka zasadniczo to jest sztuka komponowania wypowiedzi, sztuka także przekonywania, to są jakby dwie funkcje, ale także trzecia funkcja to jest to, że to jest sztuka w ogóle, żeby wymowa, czy treść, czy tekst, czy wypowiedź była piękna. My dzisiaj będziemy mówić o takiej odmianie retoryki, która się określa najpierw jako retoryka hebrajska. To jest taka, którą znajdziemy w Biblii, mówiąc najprościej. Dlatego, że wiele tekstów Pisma Świętego, zanim zostało spisanych, najpierw były dobrze skomponowane w myśli, były powtarzane, zanim je zaczęto spisywać. Dlatego mówimy retoryka hebrajska. Ale to samo określa się także takie podejście, czy takie struktury, jako y, mówimy, że to jest też y, semickie struktury literackie. Semickie to znaczy, że nie tylko hebrajskie, Bo okaże się, że podobne struktury, jak znajdziemy w Biblii, znajdziemy w literaturze arabskiej, muzułmańskiej, a więc semici. Bardzo podobne. Na Uniwersytecie w Bejrucie, na Wydziale Biblistyki wiele prac powstało, które pokazywały, jak bardzo rozpowszechniona jest ta retoryka, którą my nazywamy hebrajską, albo te struktury właśnie języka, języka semickiego. Podam takie przykłady najbardziej proste, mianowicie w psalmie drugim mamy taką frazę: dlaczego narody się buntują i ludy knują daremne zamysły? Coś takiego nazywamy paralelizmem synonimicznym. Druga część mogłaby być dopowiedziana przez kogoś, kto może się domyślać, co powinno być w drugiej części. Semita będzie mówił, dlaczego narody się buntują, narody się buntują, a drugi może dopowiedzieć, domyślając się, o co mu chodzi. Będzie mówił, a ludy knują daremne zamysły. To jest niemal ta sama treść. Możemy się zapytać w ogóle, dlaczego tego typu paralelizm, czyli powtórzenie jakby dwukrotne w kolejnych wersetach, czasami nawet trzykrotne, podobnej treści, pojawia się tak często. Prawdopodobnie mamy do czynienia z takim zamysłem, po pierwsze, dobrze jest powtórzyć, a po drugie, zamysł taki, który znajdziemy też w całej Biblii, mianowicie dopiero świadectwo dwóch może zaświadczyć skutecznie i wystarczająco, że coś jest prawdą, że coś miało miejsce, że ktoś popełnił przestępstwo. W prawie mojżeszowym jest bardzo wyraźnie powiedziane, dwóch albo trzech świadków, jeżeli widziało przestępstwo, to znaczy, że można tego człowieka osądzić i skazać. Nie było innego rodzaju dowodów, poszlak. Świadectwo dwóch niezależnych. Wiemy, że coś takiego istnieje też w historii, w badaniach historycznych. Jeżeli mamy dwa niezależne źródła, to to wydarzenie powinno mieć miejsce. Mamy także paralelizm, który określa się jako antytetyczny. To jest w Księdze Przysłów, pierwszy rozdział, ósmy werset, taki akurat znalazłem. Synu mój, słuchaj napomnień swego ojca i nie odrzucaj nauk swej matki. Przeciwstawne, bo najpierw jest o ojcu, później jest o matce.
Ale w sumie proszę zwrócić uwagę, jak przekonuje ten, kto stworzył te dwa wersety, że trzeba słuchać i ojca, i matkę. Ale wyraża to właśnie w taki sposób. Synu, słuchaj napomnień swego ojca i zamiast powtarzać się, słuchaj też matki, mówi i nie odrzucaj napomnień matki. Stąd mówimy, że jest pewna przeciwstawność, ale sumarycznie te dwa człony jednego wersetu przekonują tego człowieka, że należy słuchać i ojca, i matki. Grek, Europejczyk by powiedział, przecież to się da krócej powiedzieć. Należy słuchać rodziców. Ale to nie jest tak żywotne, bo inaczej się słucha ojca, inaczej się matki słucha. To słuchanie to jest jeden z aspektów posłuszeństwa wobec rodziców, ale nie odrzucanie z zasady, z buntu, ze sprzeciwu. To jest drugi aspekt tego posłuszeństwa, które jest w rodzinie. Przejdziemy, proszę Państwa, do tego tekstu, który macie jako pierwszy na tych kartkach. I mamy symetria równoległa. Takie określenie. To opisując właśnie te struktury literackie, semickie, możemy powiedzieć, że niejednokrotnie nie tylko mamy paralelizm dwóch członów, podobnych albo też przeciwstawnych, ale możemy stworzyć strukturę typu A, B, C, a następnie powtórzone A', B', C'. I to A będzie odpowiadało A', B będzie odpowiadało B', C będzie odpowiadało C'. Mamy strukturę, składa się z takich elementów od A do F. Moglibyśmy przeczytać ten tekst, jak on wygląda zwarty, nie widać go. Ja go specjalnie tak stworzyłem, że tak powiem, tak zredagowałem, żebyśmy nie potrzebowali kredek, bo można by zacząć tą naszą zabawę z tekstem od tego, że otrzymacie normalny tekst i sobie możecie to w domu zresztą zrobić i szukać słów albo słów, które należą do tego samego pola semantycznego. Nazwa drzewa, płeć, czynność jedzenia, czynność spożywania. To są pola semantyczne. Można z tego tworzyć teksty. Zobaczmy. Będę czytał pierwszy tekst, pierwszą część tego tekstu i drugą część. Przechodząc, oczywiście chodzi o Jezusa, przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja. Jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi.
I natychmiast zostawili sieci. Poszli za nim. I teraz proszę zwrócić uwagę, że mamy tą samą strukturę powtórzoną po raz drugi, tylko w odniesieniu do innych dwóch braci. I zauważamy, że mamy te same sekwencje tych samych elementów. Idąc dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i odeszli za nim. Proszę zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z tekstem, który na pewno był powtarzany, recytowany, także z tego powodu, że został w taki sposób skomponowany. Prawdopodobnie Piotr, który w Rzymie mógł głosić, czy w innych miejscach, powtarzał, powracał do tego bardzo ważnego wydarzenia życiowego, jego osobistego, ale także innych apostołów. Za tym się kryje także myśl, o której pewnie jeszcze za chwilę wrócimy, ale w każdym bądź razie ta kompozycja to jest retoryka, ale też będziemy się zastanawiać, jaki jest sens tego, do czego to przekonuje i w jaki sposób przekonuje właśnie taki układ tekstu, bo to można było powiedzieć zupełnie inaczej, bardzo prosto. Można by powiedzieć, Jezus przechodził nad jeziorem, spotkał najpierw jednego, jedną parę braci, później drugiego, powołał ich i poszli za nim. Ale jeżeli mamy taką kompozycję, to znaczy, że autor chce zwrócić uwagę na pewne treści. I teraz, jeżeli dzisiaj nie odwołujemy się do żadnych komentarzy, niespecjalnie nawet zwracamy uwagę na jakieś szczegóły filologiczne, chociaż Państwo zobaczycie, że niektóre kluczowe słowa są w nawiasie podane w języku greckim w formie podstawowej, żeby zobaczyć, że to jest to samo słowo albo podobne słowo, bliskoznaczne. A więc zwróćmy uwagę na to, że mamy takie elementy, które się da, yy, powiedzmy sobie, zestawić i powiedzieć, to rzeczywiście o to idzie, albo mamy wręcz te niektóre yy, takie jak element A i element A', przechodząc obok Jeziora Galilejskiego i A', idąc dalej, wzdłuż Jeziora Galilejskiego pewnie, element B ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, w B' ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana.
Jest pytanie, bo to jest szalenie proste, można by powiedzieć. Proszę zobaczyć, jak bardzo to jest zgodne z tym niepisanym prawem tej kultury oralnej, że należy tak się wypowiadać, żeby słuchacz łatwo zapamiętał. Żeby ten, który powtarza niektóre treści, żeby się nie zagubił, żeby wszystko powiedział to, co powinien powiedzieć. I wiemy, że kiedy mamy pewną strukturę, która wspiera naszą pamięć, to się nie powinniśmy pomylić. To jest mniej więcej podobne do tego, kiedy małe dziecko uczy się pierwszych wierszyków, to dzięki temu rymowi albo rytmowi wypowiedzi, to albo się zatnie, bo mu czegoś braknie, albo sobie zaraz dopowie czegoś braknie. Czasami dzieci są twórcze. Załapują, że to trzeba zachować rytm czy rym, no i inne słowo użyją i wychodzi całkiem dobrze, albo czasami dowcipnie. To są te podpórki naszej pamięci. I mamy trzecią rzecz, trzeci człon. Jak zarzucali sieć w jezioro, to jest C, byli bowiem rybakami, i C prim, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Nie pada tutaj określenie tego zawodu, ale wszyscy się domyślają z tej treści, która była najpierw podana, byli rybakami. A któż może naprawiać sieci, jeżeli nie rybacy nad tym samym jeziorem, kawałek dalej od pierwszej pary braci? A później mamy, Jezus rzekł do nich, pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I teraz proszę zobaczyć, że pod względem długości ten element deprim jest szalenie krótki. Zaraz ich powołał. Uczymy się tutaj, że te elementy, które sobie odpowiadają, nie mają nic wspólnego z rytmem, jaki jest na przykład w poezji greckiej czy łacińskiej. Nie mają nic wspólnego z rymem, który też musi mieć odpowiednią długość i odpowiednie akcenty, te elementy, które tworzą, powiedzmy sobie, strofę, ale mamy odpowiedniość treściową. I proszę zobaczyć, jak Biblia objaśnia sama siebie. Mamy ten element C. Rzekł do nich, pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. I deprim zaraz ich powołał. Mamy jakby zamierzone, że jest opis czynności, ale w deprim mamy definicję, określenie tej czynności.
Od razu uczymy się też bardzo prostej sprawy, że słowa pospolite w tekście biblijnym w pewnym kontekście stają się słowami, które się określa jako techniczne. To znaczy odnoszące się nie tyle do techniki, tylko są specyficzne dla danego języka religijnego. Kaleo jest normalnie przywołanie, wołanie kogoś. Ale w pewnych tekstach chrześcijańskich, biblijnych, także w Starym Testamencie tłumaczonym na język grecki, oznacza powołanie Boże. Bóg powołuje proroka. Tym razem Jezus wchodzi w rolę Boga i powołuje rybaków. I to polega to powołanie na tym, że mówi: pójdź za mną. I ten człowiek idzie za Jezusem. I to można określić, że to jest powołanie. Specyficzne słowo, albo byśmy powiedzieli powszechne słowo, powszechnie używane, ale w pewnym kontekście ono ma znaczenie zupełnie inne. Ustanowić kogoś apostołem. Czasownik jest bardzo pospolity. Postawić. To tak jak postawić kogoś na czele państwa, na czele armii. Czyli ustanowić generałem, czy ustanowić królem podrzędnego państwa. Wiemy, że nowe przedmioty nabierają, oczywiście otrzymują swoje nazwy. Nie? Tak sobie kiedyś zauważyłem, że nasza oprawka na żarówkę w języku hebrajskim dosłownie oznacza dom żarówki. Słowo dom wiemy, że jest takie kluczowe dla opisu wielu rzeczywistości, ale żeby odnosić to do żarówki? Ciekawe. Nie? Mamy w Biblii często określenie takie z użyciem słowa bardzo pospolitego, jak syn. Spotykamy w Ewangelii synowie gromu, czyli ludzie, którzy od gromu pochodzą. Ludzie, którzy są gromiaści, jak kiedyś tłumaczył wujek w Biblii. Gromiaści, od gromu. Ale wracamy do tego tekstu i proszę zwrócić uwagę, że cały czas czytamy go, odnajdując strukturę właściwą dla tego tekstu, która została świadomie użyta, żeby przekazać nam jakieś treści. Pytamy się, co jeszcze ten autor tego tekstu chciał przekazać także poprzez tą strukturę. A więc widzimy, chce nas nauczyć, co to znaczy powołanie.
Zestawiając odpowiadające sobie te elementy D i D prim. Zaraz ich powołał. Człowiek, który będzie czytał dalej Ewangelię, będzie odtąd wiedział, że jeżeli ktoś, a zwłaszcza Jezus w tej Ewangelii będzie mówił pójdź za mną, to znaczy, że powołuje tego człowieka. Z tej struktury to wynika. Jesteśmy tego absolutnie pewni. Proszę zobaczyć dalej. Natychmiast zostawili sieci, a dalej mamy, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i ostatni element, poszli za nim. Tu mamy w F poszli za nim, towarzyszyli mu dosłownie, możemy też powiedzieć, w jakiś sposób naśladowali, natomiast w F' mamy odeszli, ale za nim, czyli opuścili, to jest podkreślone. Proszę zobaczyć, że jeżeli porównujemy sobie te elementy, to może nas uderzyć to, że ci drudzy bracia musieli opuścić więcej. To jest ojciec, są pracownicy, jakaś mała spółka rodzinna i teraz z tej spółki, w której było także dwóch młodych mężczyzn, którzy stanowili w tej spółce rybackiej bardzo ważny element, odchodzą. To jest odejście, które osłabia tą firmę rodzinną, tą spółkę możemy powiedzieć bardziej. I musi być ważny motyw, że oni rzeczywiście odchodzą. Na tym byśmy zakończyli, pokazując najpierw strukturę literacką, a za nią także myślową i pokazując także schemat literacki, taki, który ma konieczne elementy i warto ich szukać i wiedzieć o nich, ponieważ łatwo zauważymy, jaka jest różnorodność treści w tych poszczególnych elementach, ale te elementy muszą być.